Cześć, tu Piozz, witam was właśnie w kolejnym odcinku Assassin's Creed Brotherhood. To jest odcinek czwarty, jeżeli się nie mylę. Utraciłem zbroję Altaira i idziemy ratować nasze miasto. Chyba, nie wiem czy odratować, ale coś odratować. Pędzimy na koniu. O Boże, gdzie jesteś, Marcello? Nie wiem. Dobra, no to biegniemy w samej piżamce. Yy, zaraz. Tak. A, kurde. O nie, umocnienia miejskie. Obsadź armatę. Idziemy obsadzić armatę. Trzymajcie się, ludziska! Mam zniszczyć armaty? Okej. To po dwie może być. O, strzelamy. Wolałbym zniszczyć to gówno. Ale... Ale mam niszczyć armaty, no to okej. Nie! Zizło! Przepraszam! Nie chciałem! Znaczy... Chciałem zniszczyć armatę. Powinny się co trzy, po trzy niszczyć, a nie. Tu chyba zniszczę trzy. Jedną! Boże! No wszystko stracone, to akurat jest prawda, chyba. Umocnienia miejskie. No to strzelamy teraz do tego wielkiego gnoja, co się zbliża. A no, nie da się, nie da się wycelować. No nie, już celowałem. <laughs> To druga armata. Niszczymy kolejne armaty. Tylko nie rób mi teraz desynchronizacji. Is that signore? Trzymajcie się umocnienia. No nie, znowu zizło. Chyba będzie desynchronizacja. Nie na mojej zmianie.
No nie, nie mogę się... Co? W prawo dać. No Boże, co taka nieczuła jesteś. O, jest, wszyscy. Wszyscy przeszli. No dobrze. Tak, trzeba je zatrzymać, jest, to jest bardzo ważne. Uuu. Dzień dobry. Tym wejściem rozpoczynamy walkę. Ej, poczekajcie, bo poprawiam głośniki. Czemu się nie zrobił kombos? Ej, no czemu tak słabo mi idzie? Czemu się nie robią kombosy? Dziwne. O, idzie hardcore. Dzień dobry, hardkorze. Do widzenia, hardkorze. O, jeszcze jeden hardcore. Dzień dobry, hardkorze. Ej, poczekaj, chodź, chodź, do, do, do tyłu. Ej, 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 przestań! To jest... No co ty, zgłupiałeś? Ja nie mogę tego blokować. Daj się kopnąć. O. No. To było bardzo miłe z twojej strony. O nie! Mario! Coś takie niewyraźne, weź rutinos... No, nie dokończę. <laughs> Będą prawa autorskie. Ty, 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 ty. Cesare.
I know you're there, Ezio! The Pope told me about you and your little group of assassins. And this!
<sighs>
Give me the gun his friend fashioned for us. We've had too much bloodshed. I think a cleansing is in order. So consider this an invitation from my family to yours.
No co za gnój, tępy. No co za tępy gnój. <laughs> Wujku, nie rób mi tego. Proszę, nie, nie umieraj. To, że dostałeś w głowę, nie znaczy jednakowej śmierci. Jedno... No jak to powiedzieć? Wiadomo, o co chodzi. Jednoznacznej, no. Cześć, przyjaciele.
Basta! I can walk.
Look out. Nie retreat, tylko walczyć. Aha, nie mogę walczyć. To mogę czy nie? Zdecyduj się.
No, to mi się podoba. Dalej, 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 dalej. Dzień dobry. Huh. Dobra, możemy iść dalej? Lepiej się śpieszyć. Bo czemu nie? Ezio, kurde! Co za frajer bije kobietę, a raczej chce zabić moją siostrę. Ty! Ragato, czy jak ty się tam nazywasz?
Get inside the sanctuary!
Czemu się nie skupiłeś? O, dobra. Jak idziemy do sanktuary, to idziemy do sanktuary. No, odczepcie się. Dzień dobry. Poproszę jeszcze twoją krew. I twoją. A Klaudia se idzie jak hardcore. Nie chcecie walczyć? O, cześć. Ogólnie chciałem tego stojącego zabić. Yy, lol. Czy to jest jeden z większych bugów? E, dzień dobry. Aha, okej. Spoko. No to hej. <laughs> Cześć. <clears throat> To było dziwne. Ej, no kurde, przestańcie. Kobietę chcieliście zabić.
I'm innocent, not involved.
Auć. Ty, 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 zostaw go. No wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy do środka. Cześć.
I will hold them back. Stop! Wait for us!
We thought you had been killed, Ser Ezio.
Not yet.
Where does this passage lead?
To the north, outside the walls.
I am surprised it exists.
No co się dziwisz?
I must go help the troops.
Żeby tylko... No, dobra.
Hurry, Ezio!
No idę. Klaudia, czy jak ty tam?
Where's Mother? Is she all right?
I am here, Ezio.
I am here, I'm dying, Ezio.
Grazie a Dio.
Za co dziękuję.
Could not leave without you.
The way out will be dangerous. Protect our mother.
Opiekuj się matką, no. No, trzeba się opiekować. <sighs>
Where is Mario? I thought he would be waiting for us.
The Borgia infantry are circling the town!
Mario is dead. You must leave this place. Take Mother to Firenze.
Firenze.
Get me a horse.
You are not coming with us.
Nie masz.
Where are you riding?
To Roma.
Go, my son. Destroy them. But remember for whom the assassins fight.
Co, trauma się skończyła, mama?
I on dalej w piżamie paraduje, no. Lulajże Ezio. Dobra. To było dziwne. Nie, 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 nie. Koń! Ty, koń, wracaj! O nie, wspomnienie, zsynchronizowanie. Sekwencja pierwsza zakończona. Tak jak kończy się pierwsza sekwencja, tak kończy się nasz czwarty odcinek. Let's Play Assassin's Creed Brotherhood. Tak. Kończy się. Kończy się powoli. <laughs> Lubię rzucać ziemią. Piu! Piu! Chyba przez frapsa się tak długo ładuje. Piu!
Lucy, I can't seem to get a position on Ezio's P O E.
O.
P O E? Could one of you tell me what's going on?
Sorry, Desmond. Piece of Eden. In the Vatican, Minerva talked about other temples, that they're the key to preventing whatever terrible thing is about to happen to the Earth.
Right.
Tak. I to jest koniec naszego odcinka. To jest zapowiedź tak jakby piątego odcinka. Także mówcie co chcecie, krytykujcie, oceniajcie, tak subskrybujcie. I do zobaczenia, do usłyszenia i w ogóle. Hej.